Dzień w minutę, Michał Kobosko. Tak zwanej dobrej zmiany nigdy nie zasilali ludzie najwyższej klasy osobistej ani kultury. Ostatnio jednak w miarę jak ta władza pęka i gnije, pisowskim aparatczykom coraz częściej puszczają nerwy. Wczoraj w Sejmie premier Mateusz Morawiecki niemal krzyczał na tych wszystkich, którzy ośmielają się krytykować dzieło jego życia. A tym dziełem ma być zwiększona ściągalność podatku V A T od mafii, które właśnie z tego żyją, takim procederem się zajmują. Po tym jak media negatywnie zweryfikowały propagandę sukcesu Morawieckiego, dostało się także mediom. Wczoraj Morawiecki mówił, że są sterowane z zagranicy. Ta sama znana, stara, nacjonalistyczna narracja. W czasie tej samej debaty wicemarszałek Sejmu Terlecki zwracał się do posła per siadaj nitras. Natomiast kilka godzin później, także w stanie pobudzenia vatowskiego, ziobrysta Jacek Ozdoba krzyczał w programie telewizyjnym na Monikę Olejnik i posłankę Joannę Muchę. Na tym tle, można powiedzieć, wyróżnił się prezes Telewizji Polskiej. Jacek Kurski zeznawał wczoraj na procesie powiązanym ze sprawą śmierci, tragicznej śmierci prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza. Jak wiadomo, do tej śmierci doszło po wielu miesiącach szczucia na Adamowicza wprowadzonego przez media pisowskie. Wczoraj Kurski, jak gdyby nigdy nic, oświadczył w sądzie, że gdyby zabójca Adamowicza oglądał T V P Info, to być może prezydent Gdańska nadal by żył. Tak szczerze mówiąc, ja już wolę te prymitywne krzyki, wrzaski i chamskie odzywki w Sejmie od takiego zimnego, cynicznego, wyrachowanego zła w najczystszej formie.